Czas na warszawskie Łazienki Królewskie. Tam wystartował bieg po nowe życie. A cel? Przekonać wahających się do zgody na transplantację narządów. Do tego przekonywania zabrały się gwiazdy filmu, sportu i muzyki. A wśród nich nasza reporterka Joanna Dunikowska.
Piąty bieg po nowe życie, w tym roku pierwszy raz w edycji letniej, pierwszy raz w Warszawie i także po raz pierwszy startuje w nim Andrzej Krzywy, lider grupy Demono.
Do biegu rodzinnego. Jeszcze można ponaciągać mięśnie. Tutaj widzę, że panowie fotoreporterzy, operatorzy mają co robić.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jaka taktyka na dzisiejszą sztafetę? Jakie przygotowania?
Dobiec, dobiec, dobiec to, to jest <laughs> najważniejsza taktyka. Przygotowywałem się no, przez ostatnie, powiedzmy, dwa tygodnie.
Tutaj nasi przyjaciele z Wisły, którzy zawsze są z nami, właśnie witamy sędziów przy okazji, którzy właśnie objaśniają, w jaki sposób będziemy pokonywali tras biegu.
Yy, starałem się troszkę rozruszać, troszkę pobiegać. Nie za dużo, bo, bo, bo człowiek niestety, to trzeba latami się przygotowywać do takich biegów. Miałem niedużo czasu, więc tylko dwa tygodnie. Ale mam nadzieję, że te dwa kilometry przejdę i dojdę do końca.
Aspekt sportowy, rywalizacja to jest oczywiście jedna sprawa, ale dzisiaj to bieg w słusznej sprawie, przede wszystkim promowanie transplantacji to jest ten cel, dla którego dzisiaj wszyscy się tutaj spotykamy.
Myślę, że cel niesamowity, ogromny i wspaniały i, i, i promowanie, promowanie takich, takich właśnie celów jest, jest bardzo ważne.
Tutaj trzymamy kciuki oczywiście za teamy Ani Abramczyk-Dobrzyńskiej, dwanaście lat po transplantacji nerki, medalistka światowych i europejskich.
No, my się boimy generalnie, nie, nie znając tematu, nie wiemy, z, z czym to wszystko się wiąże. Jesteśmy przestraszeni. Ja pamiętam, miałem taką historię, yy, zaproponowano mi, żebym należał do, do grupy, która może pomóc, dając swój szpik kostny.
Jeśli słyszy nas Przemysław Saleta, jeśli słyszy nas Przemysław Saleta, Przemku, gdybyś mógł być honorowym starterem biegu rodzinnego. Panie sędzio, Przemek, Przemek tutaj na linię startu już, już wyrusza.
Zawsze mi się wydawało, że to polega na tym, że ktoś mi wbija wielką strzykawkę w kręgosłup i wyciąga mi ten szpik, czyli jakiś straszny ból i coś, coś. Okazało się, że pobierają krew tylko.
Jeszcze mamy dwie i pół minuty.
To, to, to na tym to polega. To dzisiaj to, to nie o to chodzi właśnie.
Jak dobrze dostrzegam, właśnie sędzia główny widzę, że już mi kiwa głową.
Ale nieświadomość i niewiedza powoduje właśnie ten strach.
Momencik, momencik.
Więc myślę, że promowanie właśnie zdrowia, promowanie y, takich, takich sytuacji jest bardzo, bardzo ważne, żeby uświadamiać.
Czekamy na Przemka.
Sama sztafeta też jest ułożona w specyficzny sposób, trzyosobowe drużyny.
Idzie już Przemysław Saleta, proszę Państwa, ambasador biegu po nowe życie.
Tak, y, widzę, że mam numerek jeden, więc to ja będę zaczynał sztafetę Radia Z. Y, no mam nadzieję, że godnie rozpocznę i godnie zakończę ten wyścig.
A propos samej transplantacji, rozmawiamy o świadomości, o tym, żeby pomagać.
Widzimy Jacka Tahora, który już jest czwarty raz z nami. Jacku, pozdrawiamy cię serdecznie.
Ważne jest chyba także to, że w którymś momencie to my możemy tej pomocy, tych narządów potrzebować.
Jeszcze chwila. Przemku tutaj do czerwonej bramy, do czerwonej bramy.
Dokładnie tak. Mam nadzieję, że to się nie wydarzy dzisiaj, <laughs> że serce jednak wytrzyma.
Przywitajmy Przemka Saletę brawami. Przemku, witamy.
Natomiast, natomiast yy, oczywiście to wszystko wiadomo, los różnie się dzieje.
Brawa dla Przemka. Przemysław Saleta już na starcie, sędziowie gotowi.
Dzisiaj jesteśmy zdrowi, wszystko się świetnie kręci. Jutro może się coś nam przydarzyć i tak naprawdę to może my będziemy potrzebowali pomocy.
I jako pierwszy wróci Maciej.
W związku z tym, tym bardziej trzeba uczestniczyć w takich imprezach.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Andrzej Krzywy był Państwa i moim gościem. Dziś o piętnastej trzydzieści także po raz pierwszy wystartuje bieg otwarty, w którym wszyscy możemy wziąć udział.
A, to tutaj dobrze Tomku już powiedział, wszystkie jedynki ruszą razem.
Nie pozostaje nam nic innego, jak Państwa tutaj zaprosić.
To rozmowa naszej reporterki Joanny Dunikowskiej.